Nie chcę tak leżeć, mamo.
Masz temperaturę, Ralph. Musisz dużo pić. Wissper skarbie, możesz przynieść Ralphowi sok pomarańczowy?
Dobrze.
Masz tutaj wspaniałego tygrysa.
To Stripes. Potrafi bardzo głośno ryczeć. O! Sz. Jestem Wissper. Rozumiem, co mówisz.
To Peggy. Ona... Wissper, czemu to trwa tak długo?
Wybacz, mamo. Proszę bardzo, Ralfik.
Ralph.
Och, chyba tracisz głos. Sok nie pomoże. Miód i cytryna. Tego ci potrzeba.
Nie lubię cytryny.
<laughs> Ale ci pomoże. Muszę tylko skoczyć do sklepu po składniki.
<clears throat> Poproszę jeszcze.
<laughs> Śmiesznie brzmisz.
Wissper, możesz mi pomóc z Peggy? Zgubiła...
Zgubiła? O nie! Pośpieszmy się! Oczy zmruż, Wissper z pomocą przychodzi znów.